Nowoczesne kontrakty I T, odcinek czwarty. Strategia czy chaos, czyli jak mądrze nabywać systemy I T. Cześć, cześć, witam Was bardzo ciepło, a nawet gorąco w kolejnym odcinku podcastu Nowoczesne kontrakty I T. Strategia czy chaos? Jak mądrze nabywać system I T? To tytuł dzisiejszego odcinka, więc sami rozumiecie, że temat jest raczej gorący. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak poznać, czy firma ma strategię w zakresie nabywania systemów I T, albo czy jej nie ma. Hmm, ciekawe, czy wiecie, która odpowiedź będzie częściej spotykana. Porozmawiamy też o tym, jakie najczęściej strategie funkcjonują na rynku, no i dowiecie się, ile kosztuje nieposiadanie w tym zakresie żadnej strategii. Opowiem też o tym, jak zabrać się za mądre nabywanie systemów I T i od której strony. Nie jest to oczywiście odcinek, w którym kompleksowo zaopiekuję ten temat, ale na pewno dostaniecie garść wątków inspiracji do przemyślenia. Nazywam się Renata Lewicka i swoją karierę zawodową skupiłam na wspieraniu cyfryzacji od strony prawnej. Jestem strategiem prawa I T i kontraktów I T. W ostatnim roku założyłam Code Law, który między innymi poprzez szkolenia i warsztaty pomaga w lepszym odnajdywaniu się w zawiłościach prawa nowoczesnych technologii w polskich i zagranicznych firmach, tak u dostawców, jak i zamawiających. Na co dzień jestem pasjonatką technologii, negocjacji i szukania rozwiązań, a nie problemów, a swoją wiedzę przekazuję bazując na prawdziwych przykładach. Jeżeli w swoim życiu zawodowym interesujesz się cyfryzowaniem procesów biznesowych, wyzwaniami prawnymi w tym zakresie, ten podcast nie pozwoli Ci się nudzić. Kanał napędza Code Law. Jak zaczynałam pracę z kontraktami I T wiele lat temu, to byłam przekonana, że większość firm, które kupują systemy I T, często bardzo naprawdę drogie i mające służyć przez wiele lat, kluczowe, dotyczące najistotniejszych procesów biznesowych, ma strategię I T, pewien plan, założenia dotyczące tego, jak chcą rozwijać swoją innowacyjność w obszarze technologii, jakie mają cele biznesowe, jak te założenia w obszarze nabywania systemów mają wspierać te cele. Wszystko to mają między sobą polinkowane, pospinane i chodzi to jak w zegarku. Jakie było moje zaskoczenie, gdy okazało się, że w większości przypadków jest dokładnie odwrotnie.
Gdyby zrobić prosty test i zapytać najważniejszych menadżerów w danej firmie z poziomu C-level, co to jest strategia I T, to każdy praktycznie odpowiedziałby inaczej. Inaczej by ją rozumiał C F O, inaczej C T O, a jeszcze inaczej C L O czy C E O. W wielu przypadkach każdy ma kompletnie inną wizję na to, czym jest strategia I T i jak w tym wszystkim ma wyglądać rola jego działu. Jakie wartości niematerialne i prawne są dla nas kluczowe, jak chcemy je nabywać, po co, w jakim modelu, jak chcemy z nimi dalej pracować, jak chcemy zadbać o bezpieczeństwo danych i tak dalej mogłabym wymieniać w nieskończoność. Ale skoro każdy z nich zapytany o to, czym jest strategia I T, odpowiedziałby coś innego, to co to znaczy? To znaczy, że firma tak naprawdę nie ma żadnej strategii. To trochę przerażające, nieprawdaż? Te same firmy mają często wdrożone strategie na przykład prowadzenia kampanii reklamowych na Facebooku czy LinkedInie, czy wysyłania maili sprzedażowych albo prowadzenia rozmów z klientami, a nie przemyślały tego, w jaki sposób kluczowe wartości niematerialne i prawne mają funkcjonować i rozwijać się w ich własnej firmie. Wiele tych elementów w obrębie systemów I T wdrażanych jest na wyczucie, bo u innych działa, a w mojej poprzedniej firmie to pracowaliśmy na takim systemie, to i tutaj się na pewno to sprawdzi. Wszyscy tak robią. I potem się pojawia pytanie, gdzie ta strategia I T w ogóle jest umiejscowiona? Najczęściej gdzieś w głowie dyrektora informatyki, jakkolwiek go nie nazywamy w strukturach firmy. Czasem, i to też mi się zdarzało, e, widzieć, jest to jakiś bardzo obszerny dokument, często sprzed wielu lat, opracowany przez zewnętrznego doradcę, który ma wiele ciekawych elementów, na przykład opisuje cele organizacji w kontekście I T, albo ilość serwerów, które będą nabywane. Ale jakby odpytać ze znajomości tego dokumentu wielu menadżerów ze średniego szczebla, to okazałoby się, że nikt nie wie, co tam jest napisane. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że wielu z tych menadżerów, nie tylko C-level, ale także niższego szczebla, inicjuje nabywanie różnych systemów mających usprawnić pracę ich działu. To są jakieś C R M na przykład dla H R-ów, albo C R M dla finansów, a może nawet E R P dla całej organizacji, dla wielu procesów biznesowych. Często jest tak, że strategia I T jest w głowie tego dyrektora I T i poza nim tak naprawdę nikt jej nie zna albo jej nie rozumie. Jest jakąś magiczną wizją z fragmentarycznymi hasłami.
Nie wiem, ja oczywiście nie zajmuję się strategią I T, tylko strategią prawa I T, która jest pewnym elementem strategii I T, ale skoro jest jej elementem, to w ramach całej tej całości ja muszę wiedzieć, co, kto i po co będzie kupował, jakie są kierunki rozwoju technologii, jakie będą inwestycje czynione w kolejnych latach, jak się zarządza zasobami technologicznymi, jak to wszystko razem łączy się w kontekście synchronizacji działań I T z innymi działami, w jaki sposób te technologie wykorzystywane są w efektywny i zgodny z tą wizją firmy sposób. W jaki sposób ta technologia przyczynia się do osiągania celów strategicznych, optymalizowania kosztów operacyjnych czy reagowania na zmieniające się warunki rynkowe i w jaki sposób wspiera tą innowacyjność. To, że firma z branży spożywczej chce być liderem rynku poprzez automatyzację i jej wartością jest innowacyjność w procesie produkcji, no nie jest strategią I T. I teraz wyobraźcie sobie, że taka firma, załóżmy z branży właśnie tej spożywczej, albo z jakiejś produkcyjnej branży, która nie ma strategii I T, albo ma taką strategię, że chce być innowacyjna, spotyka się z dostawcą systemu C R M czy E R P. Jak wygląda taki proces najczęściej zakupowy u takiego zamawiającego? W pewnym momencie pojawia się jakieś ogólne założenie, że trzeba usprawnić jakieś procesy w firmie. No i ten zespół decyzyjny czy menadżerowie zaczynają szukać oprogramowania, które może te procesy poprawić. Najczęściej zaczynają się jakieś konsultacje z dostawcami, często bez wyraźnego sprecyzowania wymagań, no bo my jeszcze po pierwsze nie wiemy tak naprawdę, co my chcemy. Więc tak ogólnie sprawdzamy ten rynek. I tu zaczynają się problemy. Dlatego, że dostawcy najczęściej mają interes w tym, żeby sprzedać swoje systemy. Nie wybrać najlepszy, który będzie dla danego zamawiającego, ale taki, który oni sprzedają, który znają i który w ich przekonaniu będzie najlepszy dla tego zamawiającego. Współczesny rynek oczywiście zna całą masę narzędzi, które mogą pomóc usprawnić działanie firmy pod hasłem właśnie automatyzacja procesów, optymalizacja, innowacyjność i one prowadzą do decyzji o nabyciu tego systemu informatycznego. Jednak zanim zaczniemy rozglądać się, ważne, żeby się do tego dobrze przygotować. Jakie są te najczęstsze błędy, które są popełniane przy wyborze systemu I T, które ja gdzieś tam dostrzegam i związane są z, z samym procesem przygotowania? To jest bez wątpienia to, że nie dokonuje się analizy potrzeb organizacji we własnym zakresie. Czyli bardzo często ten etap analizy odbywa się z udziałem już wybranego dostawcy, czyli nie mamy jeszcze rozpoznanych swoich potrzeb, a już wybraliśmy dostawcę i z tym dostawcą będziemy analizować dopiero te potrzeby.
I oczywiście może to zakończyć się sukcesem, natomiast bardzo często jest tak, że te potrzeby organizacji powinny być rozpoznane gdzieś wcześniej. Być może zupełnie z udziałem niezależnego jakiegoś konsultanta, który przyjrzy się tym procesom, które w organizacji są, zrobi trochę inwentaryzację, zobaczy też, czego nie ma, które są niepotrzebne, które trzeba inaczej ułożyć, bo na przykład ogólne hasło chcemy usprawnić proces sprzedaży bez dokładnej analizy, co chcielibyśmy w tym procesie poprawić i jakie konkretne funkcjonalności będą tego nowego systemu wspierać ten cel czy potrzebę, no trudno będzie tutaj bez dobrego rozpoznania przygotować. I jednym z najczęstszych błędów jest właśnie brak dokładnej analizy potrzeb i procesów samej organizacji. Bardzo często firmy decydują się na zakup nowego systemu na podstawie pewnych ogólnych haseł marketingowych czy rekomendacji, nie rozumiejąc w pełni, jakie problemy własne ma ten system rozwiązywać. Czyli brak takiego analitycznego przygotowania od strony organizacji. Drugi błąd, który też dostrzegam, to jest taki błąd w komunikacji pomiędzy różnymi działami w firmie, które jakby ma wspierać nowo nabywany system. Na przykład dział sprzedaży przychodzi do I T i mówi: słuchaj, znajdź mi jakiś system, który będzie mi właśnie usprawniał te procesy sprzedaży, bo ja się na tym nie znam. I dział I T dokonuje jakiegoś tam oceny, wyboru pod kątem często technicznym, a potem się okazuje, że to zupełnie nie spełnia potrzeb tego działu sprzedaży, bo te procesy są źle ułożone albo ich nie ma, trzeba je dostosowywać, trzeba budować nowe i to się okazuje w trakcie czasem analizy, a czasem dopiero wdrożenia. Kolejnym częstym błędem jest ignorowanie integracji z istniejącymi systemami. Firmy często kupują systemy, które działają świetnie w jakiejś tam izolacji, ale jak zaczyna się wymiana danych z innymi narzędziami, które są już używane, które często są sprzed jakiegoś czasu, to zamiast usprawnić procesy, zaczyna się duże utrudnienie dla i organizacji poszczególnych użytkowników. I z moich obserwacji wynika, że dużo lepiej w procesach zakupowych jest być przygotowanym już z konkretnym projektem systemu, czyli przed przygotowaniem R F P na przykład na nowy system, mieć zrobioną analizę dokładną swoich procesów biznesowych, wiedzieć, jakie procesy w ogóle są, jakich nie ma, jakie musimy jeszcze poukładać, jakie chcemy usprawnić, bo być może nie wszystkie, jakie konkretnie problemy będziemy rozwiązywać, jak dane muszą się wymieniać między systemami, czyli jak się powinny linkować już istniejące systemy z tym nowym systemem, jakie integracje będą konieczne. I mając taką analizę, jesteśmy w stanie zaprojektować rozwiązanie, które zaadresuje te potrzeby i teraz dobieramy dostawcę, który będzie w stanie nam to rozwiązanie zaproponować. A w praktyce wygląda to tak, że firma mówi, że chce sobie usprawnić jakieś procesy albo chce mieć tutaj cały system do zarządzania większością procesów w firmie, idzie do dostawcy, wybiera tego dostawcę, często na podstawie ceny, jakby to jest kryterium decydujące, i potem z tym dostawcą dopiero zaczyna się ta część analityczna, analizujemy procesy, okazuje się, że niektórych nie ma, nie zdawaliśmy sobie sprawy, że ich nie ma, że są trudności i zaczyna się kłopotliwa cisza często między stronami, a, a czasem bardzo duże napięcie. I ten etap przygotowania jest bardzo istotny do tego, aby mądrze ten cały proces w takim porządku przeprowadzić. I teraz firma, która nie ma tej strategii takiej ogólnej, dobrze, aby przeprowadziła sobie ją w kontekście danego systemu, szczególnie jeżeli to ma być jakiś system kluczowy, bo jeżeli ten system ma być kluczowy i on w perspektywie wielu lat ma być rozwijany, mają być dokładane kolejne elementy, być może będzie integrowany z kolejnymi systemami, no to warto się zastanowić, jak też poukładać go od strony po pierwsze właśnie wartości niematerialnych i prawnych, czyli praw autorskich, elementów, które będą na licencjach, które będą na transferze praw, od strony wsparcia, co byśmy chcieli, jeżeli ma mieć wsparcie dostawcy, to w jakim zakresie, na jakich warunkach. I to pozwoli na bardziej precyzyjne przedstawienie oczekiwań dostawcy oprogramowania i zmniejszy ryzyko, że system nie spełni potrzeb tej organizacji. Bez wątpienia takie opieranie decyzji na realnych potrzebach i celach, które chcemy osiągnąć, jest dużo bardziej, że tak powiem, sukcesotwórcze niż działanie na ogólnikach i szczególnie na zapewnieniach dostawcy. Bez wątpienia istotne będzie też to, aby już jakby mając przygotowaną koncepcję całą, mieć też po swojej stronie zapewnione wsparcie ze strony osób, które mają kompetencje do tego, aby przejąć jakby nadzór też nad tym projektem, bo często jest tak, że dostawca w całości ma inicjatywę w obszarze zarządzania i prowadzenia projektu, ale tutaj to odsyłam do odcinków na temat najczęstszych błędów właśnie, gdzie brak tej odpowiedzialności za sukces projektu po stronie zamawiającego jest często bardzo problematyczny.
I teraz kilka słów o strategii prawnej, która powinna być częścią tej strategii mądrego nabywania systemów I T. Powinna objąć po jakby analizie potrzeb, celów biznesowych, tej długiej perspektywy czasowej, jak ta technologia będzie wspierać nasze cele biznesowe czy cele danego działu, dokonujemy analizy ryzyk prawnych i sensownie byłoby sporządzić taką checklistę wymagań i wytycznych do umów z dostawcami systemów, bo to może być jakby na przyszłość w, w ramach strategii ona powinna być, jeżeli jest częścią tej strategii. W kontekście właśnie, tak jak wspominałam, wartości niematerialnych, prawnych, praw autorskich, też danych, bezpieczeństwa danych, nie tylko danych osobowych, ale bezpieczeństwa wszystkich danych, bo te systemy w tej chwili, które są na przykład systemami Gen A I i są oparte na bazach danych różnego typu, tych danych, na których są trenowane, warto też tutaj tą koncepcję sobie zaadoptować do swojej strategii prawa I T i potem po prostu w odpowiedni sposób według tej checklisty adoptować to do poszczególnych umów z dostawcami i wykonawcami czy podwykonawcami. Ile kosztuje nieposiadanie żadnej strategii, nawet takiej, która jest taką strategią doraźną dla potrzeb danego systemu? No bardzo często poza takim wymiarem finansowym, który nam się pojawia już na etapie negocjacji umowy najczęściej, bo jeżeli przygotujemy sobie źle ten proces ofertowy, zakupowy, w którym nie wskażemy w R F P najistotniejszych dla nas wymagań dotyczących na przykład właśnie kontekstu praw autorskich, serwisu, rozwoju oprogramowania, rozwoju bez udziału dostawcy, klauzul vendor lock-in, open source'ów, sztucznej inteligencji, ochrony danych osobowych i tak dalej, i tak dalej, to w momencie, kiedy w odpowiedzi na R F P dostawca przedstawi ofertę, dokonamy jej wyboru, to prawdopodobnie dostaniemy umowę od dostawcy, która będzie adresować tematy zgodnie z potrzebami dostawcy. I będziemy w sytuacji negocjacyjnej dużo gorszej, bo będziemy niejako renegocjować ofertę. Dostawca powie, ale nie, bo moją cenę skalkulowałem przy założeniu, że dostajesz licencję bez prawa do modyfikacji. Jeżeli ty chcesz mieć prawo do modyfikacji, co oznacza, że chcesz mieć też kod źródłowy bardzo często, no to to będzie kosztować dwa razy tyle. Chcesz tego? Albo jeżeli ty chcesz mieć transfer praw autorskich, no to nie, to ja tą cenę skalkulowałem przy licencji bez modyfikacji, to tutaj to nam wzrośnie na przykład czterokrotnie i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli ty chcesz mieć możliwość taką, że tu nie będzie open source'ów, o, no to w tej sytuacji to będzie kosztować tyle. Więc jakby już na etapie negocjacji zaczyna nam rosnąć cena.
Mało tego, jeżeli potem pewne rzeczy przenegocjujemy albo zapomnimy o nich w toku negocjacji, to wyjdzie nam najprawdopodobniej na etapie już korzystania produkcyjnego z systemu. Okaże się, że potrzebujemy teraz na przykład zrobić pewną integrację z jakimś tam innym systemem, być może zmodyfikować po części to oprogramowanie, a mamy licencję bez modyfikacji. I wtedy otwieramy rozmowy o nowej cenie, o cenie za modyfikację, o rozszerzeniu praw, które były dotychczas. Więc to powoduje, że wszystko zaczyna kosztować dużo więcej. Dlatego uważam, że rozpoczynanie procesu od zbudowania dobrej strategii, planu działania, projektu systemu stawia zamawiającego w dużo lepszej sytuacji. To tyle na dzisiaj w odcinku dotyczącym właśnie strategia czy chaos. Jak widzicie, dużo częściej chaos rządzi, a strategia gdzieś tam stoi w kącie i podpiera ściany. W większości organizacji jednak nie wchodzi na parkiet jako ta wiodąca, co jest niestety sporym błędem i może dużo kosztować. Warto zatem przyjrzeć się temu tematowi, zanim wpadniemy na znakomity pomysł, że teraz kupimy chatbota dla customer service, a dla H R-ów C R M-a, który usprawni to i to. Warto się zastanowić, jak to wszystko będzie się linkować w mojej strategii i potem jak to będzie się łączyć też z moją strategią praw I T, tych, które chcę mieć i stanowią z mojego punktu widzenia istotne aktywa też w mojej działalności. Dziękuję za dzisiejszą część, za uwagę, za ten czas. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj wiele inspiracji. Zapraszam oczywiście na kolejne odcinki i teraz chwila na ogłoszenia. Zapraszam Was oczywiście na stronę w w w kropka codelaw kropka p l po całą gamę inspiracji produktów cyfrowych, które być może znajdą Wasze zainteresowanie. Zapraszam też do kontaktu przez profil mój prywatny na LinkedInie i stronę CodeLaw, też na LinkedInie mój profil prywatny Renata W. Lewicka. Może wpadną Wam jakieś ciekawe pomysły na tematy. Zapraszam bardzo serdecznie. A w ogłoszeniach najważniejsze jest to, że są na biegu aktualnie szkolenia z właśnie umowy wdrożeniowej E R P. To jest szkolenie otwarte dwudziestego siódmego lutego. Cały czas przez stronę codelaw kropka p l można na to szkolenie się zapisać. Ja prowadzę te, w zasadzie to są bardziej warsztaty praktyczne, to jest jednodniowe, siedmiogodzinne szkolenie, w którym przechodzimy przez te wszystkie największe ryzyka w obrębie poszczególnych klauzul dotyczących właśnie prawa I T w, w Twoim systemie E R P i omawiam je na, zawsze na konkretnych przykładach, takich z mojego doświadczenia też z ław, e, sądowych i tych takich najsłynniejszych procesów, które gdzieś tam w eterze były dostępne.
Oczywiście poza tym szkoleniem umowy E R P jest też dostępne szkolenie z umów z dostawcami A I. Zapraszam bardzo serdecznie na stronę codelaw kropka p l i także na moje prywatne profile na LinkedInie i na innych mediach społecznościowych. Dziękuję bardzo.